Sponsorem relacji jest Willerbud, dystrybutor kostki brukowej Polbruk, oferującej usługę projektową gratis.
Sponsorem relacji jest Pasaż Zatorze w Lesznie, pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni handlowej z wiodącymi markami wielu branż w jednym miejscu.
Sponsorem relacji jest salon fryzjerski Monaliza z Leszna.
Relację oglądacie dzięki firmie Wabimex z Buczu w Wielkopolsce, wiodącemu producentowi przetworów z pieczarek, dań gotowych oraz soków warzywnych i owocowych.
Kapitan Piotr Pawlicki!
Numer dziewięć Emil Sayfutdinov.
Numer dziesięć Peter Kildemand.
Z dwunastką Grzegorz Zengota.
Numer trzynaście Janusz Kołodziej.
Numer czternaście Bartosz Smektała.
I numer piętnaście Dominik Kubera. Teraz właśnie wymiana proporczyków. Chris Holder, Piotr Pawlicki.
Jak słyszę menedżer Get Well Toruń, to patrzę zawsze, oglądam się za się, do kogo oni mówią, do kogo mówicie, ale pora się przyzwyczaić, ale wszystkim najważniejsze, żeby skupić się na robocie, to oczywiście żart. No tak, no cóż, co tu dużo dodać. Gospodarze, no to jest drużyna, która w mojej ocenie powalczy skutecznie, co najmniej o finał, tak mi się wydaje, i życzę im tego z całego serca, bo mają fajny skład, bardzo ciekawy. Dzisiaj po raz kolejny miałem okazję, zresztą wcześniej z telewizją, ale dzisiaj zobaczyć ten tor bardzo fajny do ścigania. Także tutaj dużo się też działo. Cóż, dużo analiz przed tym meczem, też obserwacji ostatniego meczu tutaj Unii, to jest warsztat tak naprawdę, tak? Więc chłopaki dostali ode mnie też instrukcje, gdzie co pooglądać i tak dalej, bo wiadomo, jakie są warunki pogodowe też, w związku z tym jakąś bazę tam gdzieś próbowaliśmy złapać. Komunikacja w zespole i tak dalej, to musi funkcjonować, więc ja nie, nie odkrywam niczego nowego, tak? Dzisiaj próbowałem zbudować zespół, jestem tutaj od kilku dni tak naprawdę w tym zespole i robię wszystko, żeby, żeby tutaj odbudować wszystkim morale, bo to jest jakby kluczowa sprawa. Dla mnie osobiście obecność tego młodego dżentelmena, mojego imiennika, Jackiego, jest tutaj największą nagrodą za, za tą pracę, bo walczyliśmy o chłopaka z klubem cały tydzień, po to, dla, tylko dlatego, że tutaj dzisiaj przyjechał. Od, w momencie, kiedy okazało się, że, że Greg nie, nie może być tutaj dzisiaj z nami, nie widziałem lepszej opcji, analizując to, co się dzieje na rynku. Widziałem chłopaka w Poznaniu, oglądałem jego zawody, wiedziałem, że to jest duży potencjał. Do tego logistyka, do tego wzmocniliśmy go sprzętowo tutaj, jeżeli chodzi o te zawody. I muszę powiedzieć tak, najfajniej jest wtedy, kiedy wykonuje się robotę, tak? Szczególnie z takim młodym chłopakiem, z młodym zawodnikiem, a on daje to na torze. Pojechał znakomicie i powiem tak, to jest jego robota, jego zasługa dzisiaj, że wyszliśmy z tego meczu z twarzą. Co prawda, tak jak powiedziałem, mecz przegrany nie jest meczem wygranym. Nie ma się z tego cieszyć, bo nam z tego tytułu za styl nam punktów nie przybyło w tabeli, ale yy, ja w międzyczasie musiałem w trakcie meczu zmienić też cele, tak? W momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że tutaj jakby yy, nie, nie urwiemy punktów Unii, no to wówczas musieliśmy tutaj jakby potestować pewne rozwiązania pod kątem tych meczy takich kluczowych dla nas, które są na własnym torze. No i cóż, thanks a lot, mate. It was big pleasure to work with you today, yeah?
To wszystko ode mnie.
Jeszcze tylko zapytam o sytuację z Gregiem Hancockiem. Jak ta jego kontuzja na ten moment wygląda?
Greg się rehabilituje w ramach y, tych możliwości, powiedzmy, nieinwazyjnych, tak? Więc y, a, oczywiście y, tego typu kontuzja w momencie, kiedy, kiedy doszłoby do interwencji chirurgicznej, to sobie wszyscy doskonale zdają sprawę z tego, że y, to jest praktycznie koniec sezonu, y, a na pewno naszego ligowego, więc y, y, musimy szukać nowych rozwiązań. Osoba Jacka jest tego typu najlepszym przykładem tutaj. To jest to nowe rozwiązanie, tak? Szukamy. Eee, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Na pewno będziemy jeszcze, myślę, że z Gregiem w przyszłym tygodniu, nie wiem, czy niedziela to jest pierwszy dzień tygodnia, czy, czy pierwszy dzień tygodnia. Czyli w tym tygodniu już będziemy pod koniec tygodnia coś więcej wiedzieć. Być może będziemy Grega próbować w Toruniu. Szykujemy się do naszego najważniejszego meczu sezonu od tak naprawdę czwartku. Juniorzy mają zawody wcześniej, wtorek, środa, też czwartek. Ja już jestem od środy na torze w Toruniu. Mam nadzieję, że równie dobrze jak Piotrek Baron uda mi się przygotować nawierzchnię, która będzie chociażby w drugiej części zawodów handicapem naszej drużyny tym razem.
Tutaj podziękował klubowi z Torunia, swojemu bratu Chrisowi oraz Gregowi, że, że pomagali mu w krótkim czasie, musieli zorganizować tutaj ten jego występ, jest, jest bardzo zadowolony i ten moment dzisiaj startu był dla niego bardzo ważny i na pewno jest zadowolony ze swojej postawy.
Uh, words can't describe how good I'm feeling at the moment. Um, you know, I can't thank the club enough, and my brother and uh, Greg and his team, his mechanics and my mechanic. Um, in such a short time, everything worked great, and uh, yeah, I, <laughs> I still can't believe it's happened.
Zespół pojechał bardzo dobrze, wygrał mecz i to jest najważniejsze. Gdzieś tam próbowaliśmy dzisiaj trochę poeksperymentować z torem i żeśmy zmienili nawierzchnię diametralnie od tego, co żeśmy jechali do tej pory. I też gdzieś musieliśmy się troszeczkę nauczyć, ale, ale nie chcemy tego robić tylko i wyłącznie na treningach. Chcieliśmy spróbować to na meczu ligowym, żebyśmy wiedzieli, czy, co nam bardziej gdzieś tam pasuje. Wiadomo, że się szykujemy do fazy play-off i, i nie robienie nic to też by nam niewiele pomogło. Na, dlatego musieliśmy pozmieniać i, i start, i musieliśmy zmienić też pole. I nie do końca gdzieś tam chyba jestem z tego wszystkiego zadowolony. Myślę, że, że będziemy musieli wrócić do troszeczkę innego toru i, i taki, który nam będzie lepiej pasował, na którym lepiej żeśmy się czuli. Właściwie końcówka gdzieś tam meczu należała do nas, bo ten tor już gdzieś tam po czasach sekundę były, były gorsze i to gdzieś już zaczęło nam tam sprzyjać, czyli musimy pójść troszeczkę w inny tor na następny mecz.
Po prostu nawalił zapłon i no, trochę nam to namieszało w ogóle, bo wiadomo, silniki wróciły z serwisu i, i ja tak naprawdę trzy dni z rzędu trenowałem, wszystko wyglądało świetnie, wyśmienicie i tak dalej, a tu nagle wiadomo, ważne zawody i, i, i od razu motor gaśnie na starcie. Właśnie w tym trzecim biegu, gdy przyjechałem trzeci, no to wziąłem drugi motocykl i ten motocykl w ogóle, nie wiem, nie, nie, nie pracował tak, jakbym chciał. Wróciłem z powrotem do tamtego, naprawiliśmy tą usterkę i, i z powrotem było w miarę dobrze.
No ale takie jest życie, no nie wiemy, kiedy co się przytrafi i akurat tak mi się wydarzyło. Akurat no, jak na złość właśnie w tych dwóch moich biegach niestety straciliśmy punkty, aż cztery, także raz cztery i drugi raz cztery, więc mam nadzieję, że popracujemy nad tym, żeby takie rzeczy się nie zdarzały.
Dziękuję. Pytanie Państwa jakieś?
Jeszcze pytanie takie podobne dotyczące tam Hancocka, tutaj u nas Pedersena. Czy coś można powiedzieć po, tych, po tej jego wizycie właśnie?
No tak, Pedersen był, pojeździł, zrobił sobie trochę kółek. Eee, wiadomo było, że, że, że nie ma gdzieś tam mowy, żeby włożyć Nikiego w skład, z tego względu, że raz, że była to przerwa dwumiesięczna, a dwa, że jeden trening to jest niewiele, chcemy go zobaczyć gdzieś w innych zawodach, gdzie będzie mógł się ścigać, wtedy będziemy mogli mówić o jakichś tam zmianach na tą chwilę. Skład mamy ustalony, skład, który wygrywa mecze i to któryś chyba z rzędu żeśmy wygrali, więc nie ma co kombinować.